Muszę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy, bo przy okazji pracy nad tą książką, tworzeniu tego zbioru wywiadów, które już wcześniej ukazały się w prasie, ale też nowych tekstów, miałem szczęście pracować ze świetnymi ludźmi. Okładkę zaprojektował mistrz, czyli Przemek Dębowski. Uważam, że jest po prostu fajna i fikuśna. W środku znajdą Państwo przepiękne ilustracje Joanny Rusinek, która stworzyła portrety wszystkich moich rozmówców. Kiedy zajrzą Państwo do środka i zobaczą, jakie portrety Alice Munro, Margaret Atwood, Olgi Tokarczuk, Mario Vargasa Llosa, Orhana Pamuka, Wiesława Myśliwskiego, Hanny Kraj i wielu, wielu innych osób Asia stworzyła, na pewno się Państwo zachwycą. A nad całością tego zbioru czuwał niezwykle, niezwykle pracowity, bardzo sumienny i czasem wobec autora bezwzględny, za to też jestem wdzięczny, redaktor Wojtek Szot, więc bardzo się cieszę, że ta książka, skoro już się ukazała, została po prostu przygotowana w tak znakomitym zespole.